Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy niedzielę, dwudziesty siódmy, dwudziestego siódmego lipca. Dalsze prace, które zostały przeprowadzone w tym naszym polskim zwierzu. O, to ino koło kombajnka, to ino sobotami można robić, jak już widzimy, cepy nowe. No i jak zwykle rośnie nowe zboże. <laughs> Lecimy dalej. Schodki też już są kupione do bizonka. No, pomału go będziemy szykować, tylko ciekawe, czy wyrobimy się z malowaniem. Jak widzicie, przekładnia jest założona, siłowniczek jest nowy, pasy jeszcze będą wymieniane. Wczoraj, wczoraj wyciągaliśmy tego ślimaka. Tu trzeba zrobić korytko. Dno zbiornika pokażę Wam. No oczywiście nie ma takiego miejsca, gdzie by nie, nie było zajrzane. Nie ma takiego łożyska, które by nie zostało wymienione w kombajnie. No nie ma, nie ma. Chciałem zaznaczyć, że bizonka remontuję tylko w weekendy. Tak to do pracy. Patrzcie tu. Nie ma klawiszy. Klawisze zostały wyciągnięte. Podłoga podsiewacza jest dobra. Tutaj gumy są dobre. Sita też. Też wam pokażę sita. Też są dobre. Co się okazało, że są klawisze. Że ten jeden klawisz tutaj to był spawany i z tyłu to jakby się złamał w dwóch miejscach. Też wczoraj, wczoraj został yy, dokupiony. No i cóż, będziemy, będziemy robić dalej. Tu żniwa tuż, tuż. U nas troszeczkę popadało. No widzicie, wszystko jest, wszystko, wszystko. Nie ma takiej, nie ma takiego łożyska, nie ma takiego miejsca, gdzie byśmy nie, nie zajrzeli. Nawet do obrotów, znaczy się do regulacji klepiska też zostało wymienione na nowe. To jedynie odrzutnik nie był ruszany, bo dwa lata temu był nowy wał zakładany. A i do łożyska zajrzałem, są luksus. To jest jedyna chyba rzecz w tym kombajnie, co została. A tak to wszystko, wszystko wsio jest, yy, no jest zrobione, tak. No i tutaj do rękawów też trzeba będzie ładnie podspawać. No nie ma problemu. Zrobi się wszystko, tak.
No i działamy. Jak już zauważyliście, bizonek jest, jest w innym miejscu. No i cóż, koło headera było tak tylko z grubsza podprostowane, ale też będzie gruntownie wszystkie te, te, te gałki, odkosy, łożyska, no też będą wymieniane. Patrzcie, rękaw. Oczywiście jak zwykle te końcowe rury. To się wszystko zrobi. Wszystko się zrobi. O, tu wczoraj został wyciągnięty, wyciągnięty ten ślimak. Też te wszystkie łożyska są do wymiany. <laughs> Patrzcie, łożysk. Już jest drugie wiadro łożysk. E, talerze też zostały zakupione nowe od młocarni. No i cóż, pasy i żeby było co kosić. Teraz wam pokażę, pokażę jak bizonek, bizonek pali. Bo to jak to? A schodki są, tylko wszystko po kolei. Nie zdążyłem, nie zdążyłem wyczyścić tutaj tych boków z drugiej, z jednej, z drugiej strony, bo przed montażem kół będzie zamalowane. No i co? Wchodzimy do bizona. O, patrzcie, podłoga będzie robiona, tą blachę trzeba po prostu e, roznitować, kupić blachę, ładnie dogiąć, wyciąć i pospawać. A nie ma problemu. Daj na, żeby czas pokazał. Tego nie pokazał, tylko pozwolił. No i co? Palimy. Patrzcie. Na jedyneczkę. Cyk. Gada? Maszyna gada. Słyszycie? Dźwięk pół obrotu. Jest symfonia. Piękna.
Gasimy. Pół obrocika i maszyna gada. A wejdziemy do góry na kombajn. Lepsza perspektywa. No i co? No wszystko trzeba malować, nie? Czyścić. Mam taki fajny środek. Oczywiście klapę trzeba zdemontować. Też pospawać. Luksus. Widzicie, chłodnica zrobiona. Obudowy nowe. Filtry, węże. No. No i co? Elektryka. Elektrykę też trzeba podłączyć, bo nie działa. No, widzicie, nowa pompa hydrauliczna założona, wąż nowy. Do niej teraz wszystko śmiga elegancko. No i kranik też został fajnie wlutowany, a nie tak jak poprzedniego właściciela. <laughs> Korek. <laughs> Korek był zamontowany od wina, <laughs> na drucie uwiązany od spodu. O, rzut okiem na dół. A widzicie, elegancko. Jak będziecie wymieniać łożyska na przednim wale wytrząsaczy, no pomału zaznaczyć, zaznaczyć, w którym miejscu są stare, no bo tak to klawisze się powycierają, nie? A z tyłu to wiadomo, jest zawsze lepiej, u, lepiej jest, lepiej jest ustawić, bo, bo, bo wszystko, wszystko jest na wierzchu. A tu przerąbane, powiem wam, przerąbane wyciągnąć. No i co? I tu są łożyska stożkowe. Yy, miałem teraz w sobotę zakładać łożyska, przyszły. No i niestety pokażę wam. Widzimy się za chwilę. Kosiareczka oczywiście. <laughs> Kosiareczka stoi. Gdzież to łożyska są? Już, sekunda. No i tak się prezentuje bizonik. Łożyska sześćdziesiąt dwa zero dziewięć K. Rozmiar łożysk na wytrząsaczach. No i dodatkowo jest dochodzą tam do środka też ze stożka na, na śrubę i na zabezpieczenie. Takie, żeby się dociskało. Nie? Cepy nóweczka.
Pokażę wam sita, jakie są. Mam nadzieję, że wyrobię się jeszcze z pomalowaniem tego, tego bizonka. Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć, osiemdziesiąty ósmy rok. No ja mówię, nie ma miejsca, gdzie nie zajrzane by było. Łożyska, wszystko jest wymieniane. Jest gruby remont, można powiedzieć, bizonka. Mam nadzieję, następny materiał. Następny materiał już będzie, będzie jak już będzie wszystko poskładane. Dzięki. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.